Pięknie, brawo. Wybijemy brawo. Także moje kochane przedszkolanki, co my będziemy teraz robić? Nie rozmawiamy.
Przygotujmy się.
Ja mam do, mam do Was jedno pytanie. Co my dzisiaj będziemy robić?
Co będziemy robić?
Szczotkować zęby wszystkimi przedszkolakami w Polsce, tak?
Całej Polsce.
Będziemy, będziemy bić rekord Guinnessa, czyli przedszkolaków, którzy mają zdrowe zęby. Wyganiamy próchnicę z buzi, wszystkie robaczki. Dbamy o ząbki, i ma, żebyśmy mieli piękny uśmiech. Uśmiechamy się pięknie. Pokażcie swoje piękne ząbki. Wszyscy się ładnie uśmiechają.
Uwaga, ząbki po pokazujemy ząbki.
A maluszki mają piękne ząbki.
Bardzo piękne, naprawdę.
Śliczne ząbki. Panie nakładają pastę.
Pięknie myją. Bo za chwilkę się zacznie.
I zostały nam trzy minutki.
Nie wkładamy.
Uwaga, uwaga. Jeden. Liczymy. Trzy, cztery. Jeden.
Osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście,
Jeden. Dwa. Dwadzieścia.
dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści.
Trzydzieści.
Rozpoczynamy od kółeczek z przodu buźki. Kółeczka z przodu buźki, na przednich ząbkach.
Przodu kółeczka.
Szczotkujemy. Z przodu piękne kółeczka robimy.
Myłem przecież.
Pięknie.
Piękne kółeczka.
Zamknięte, zamknięte buzieczki z przodu kółeczka. Do kółeczka. Nie wywracamy.
A jeszcze nie patrz.
Myjemy, nie rozmawiamy z pastą w buźce.
Nie, z pastą nie mówimy.
Piękne kółeczka z przodu, jeszcze z przodu buziaczka.
Szczoteczki pracują i tutaj słychać.
Te ząbki, które widać na razie przy uśmiechu, zaraz będziemy przy prawym policzku szczotkować ząbki. Też kółeczkami. Te, które są przy prawym policzku. Szczotkujemy teraz przy prawym policzku kółeczkami.
Prawa rączka i prawy policzek. Prawy policzek.
Prawie każdy ma szczoteczkę w prawej rączce, to wie, gdzie jest prawy policzek.
Prawy policzek. Pięknie, tak jest, tak jest. Prawy policzek, tak jest. Prawy policzek dokładnie, Maja. Drugi, drugi, tak. Drugi, tak jest, Maja. Bardzo dobrze. Ale starajcie się dokładnie, dokładnie.
Dokładnie, żeby każdy ząbek był umyty.
Z góry na dół, z góry na dół. Buźkę nad kubeczkiem. Buźkę nad kubeczkiem.
I przy lewym policzku robimy kółeczka.
Zmieniamy teraz na lewy.
Przy lewym policzku kółeczka.
Tak jest, przy lewym.
Żeby każdy ząbek był czyściutki i lśniący.
Tak jest. Dokładnie. Sięgnąć wszystkie ząbki. Każdy ząbek chce być biały. Doskonały.
Ale pięknie dzieci myją zęby.
A szczoteczki jak pracują pięknie.
Tak, ząbki. Wikusia. Teraz będziemy myć ząbki za górnymi ząbkami. Z tyłu wszystkie ząbki górne.
Wygarniamy, słuchajcie, z góry wygarniamy zza ząbków.
Wygarniamy zza ząbków, wymiatamy, wymiatamy wszystkie bakterie.
Wymiatamy jak szczoteczką. Szeroko otwieramy i wymiatamy. Wymiatamy szczoteczką.
Ależ będą śliczne uśmiechy, żadnych bakterii w buzi nie będzie, same zdrowe zęby, no cudnie. A jak świeżo w przedszkolu będzie.
Proszę pani, ja umyłem.
A jaki oddech świeży.
Nie, jeszcze teraz za dolnymi ząbkami będziemy wymiatać. Zza dolnych ząbków wszystko, co mamy.
Pani Ula tutaj prezentuje.
Bardzo dobrze.
Pięknie, bardzo ładnie, także Pani Justynko, słuchaj.
Bardzo ładnie.
Wszystko zgodnie z instrukcją.
Właśnie o to chodzi, żeby umieć ząbki myć. Nie chodzi o to, żeby tylko szczoteczkę w buzi trzymać.
Nie, przemywać na razie za dolnymi ząbkami.
Teraz dolne ząbki. Za dolnymi wymiatamy jak szczoteczką.
Nie, kochanie, jeszcze będziemy szczotkować górną powierzchnię ząbków u dołu. Otwieramy i ruchami takimi teraz podłużnymi szczotkujemy ząbki z, le- z prawej strony.
To nic, ona jest na ząbkach.
A ja już nie mam pasty.
Słuchajcie, nawet
Pasta jest w buzi, nie trzeba pasty. W buzi masz pastę.
pasta jest w buzi. Nie bierz, ona na
Ja już nie mam pasty.
O dobrze, bo jest na ząbkach dobrze.
ząbkach jest. I teraz otwieramy i podłużnymi zęby trzonowe. Pięknie podłużnymi ruchami.
I tak samo zrobimy z górnymi ząbkami. Górnymi ząbkami. Górne ząbki też takimi podłużnymi ruchami myjemy.
Bardzo dobrze, to znaczy, że
Ślicznie.
Zęby są umyte.
A kiedy przestanie być?
A bo jeszcze nie skończyliśmy, Hubert, jeszcze coś przed nami. Jak już wyszczotkujemy, wyszczotkujemy ząbki dokładnie, to jeszcze nie koniec, bo jeszcze trzeba wyczyścić resztę buzi. Prawy policzek, lewy policzek.
Ja mam, ja mam, ja mam
Białe.
Pięknie.
Uwaga, prawy policzek, lewy policzek i czyścimy języczek.
No słuchajcie, tak jest.
Języczek wyczyszczony.
Nie za głęboko języczek.
Troszeczkę.
Tak, nie za głęboko, ale pięknie też zczyszczamy. Nie, nie pod językiem, z języczka. Delikatnie, tylko starajcie się delikatnie.
No, ale ładne.
Płuczemy, buziaczki myjemy.
Brawo, pięknie. Przepięknie śpiewaliście, a macie takie śliczne uśmiechy. Wiem, że panie mają jeszcze dla was niespodziankę.
Niespodziankę. Słuchajcie, myłyście ząbki tak pięknie i jesteście takimi zuchami, że każdy z Was zasłużył na taki ząbkowy medal. I zaraz ten, kto pięknie będzie czekał w kolejeczce, dostanie, panie będą naklejały takie medale na bluzeczki. Pani Ula też musi dostać, bo się starała.
A ja mam tutaj naklejkę jedną.
Pani Justynko, poprosimy też o. Ale za taki medal to trzeba się uśmiechnąć, żeby te lśniące zęby to było teraz widać, jakie są czyste i wspaniałe. Proszę, Filip.
Ja mam tutaj
Wiem, znam Patrycję.
Ja muszę być
Proszę, ten, co krzyczał, już ma piękny ząbkowy medal. Nikodem też pięknie wyszczotkował zęby, też dostanie. Proszę, Nikoś, naklej na bluzeczkę.
Ja mam
Tak, to jest taki, naklejamy na bluzeczkę. Filip, proszę. Marcinek, proszę. Agatka, proszę.
A co to jest?
Proszę, ząbkowy medal. Wszyscy mają medale? Czy tu jeszcze Anna Kto nie ma? Marcinek masz medal? Pani Ulu. Proszę. Kto jeszcze nie ma medalu? Pani dyrektor, proszę. Dziękujemy panu Jarkowi. Dziękujemy.